Witam serdecznie wszystkie bliźnięta w czytaniu na miesiąc e, grudzień. E, kochani, dziękuję za lajki, za subskrypcje, za to, że cały czas ze mną jesteście. Zapraszam do czytań prywatnych. Pamiętajcie, że to są rozkłady ogólne, no i nie każdego, z każdym z Was będą rezonować. Jeśli chcecie już takich noworocznych rozkładów, co tam Wam ten nowy rok przyniesie, jak najbardziej zapraszam. Kontakt macie podany na kanale. I powracając do rozkładu, co tu się może u Was zadziać. Powiem tak, bardzo sympatycznie, bardzo miło spędzony czas, dużo fajnych, um, fajnych takich energii, które Wam się przydarzą. Będziecie szczęśliwi, ale uważajcie na osobę, która się pojawia w Waszym otoczeniu, bo albo to jesteście Wy sami lub y, wasz, nie wiem, ktoś z rodziny, y, kto jest nieuczciwy y, lub ma jakiś problem alkoholowy i może Wam przysporzyć problemów, gdzieś kłopotów, coś naściemniać, to, coś nakłamać, albo jest to osoba, która się przy Was kręci. E, także zwróćcie uwagę na swoje otoczenie, abyście wszystkim nie ufali, bo może Wam wyciąć niezły numer e, i to taki z poważnymi potem konsekwencjami. To jest takie jedyne ostrzeżenie, jeśli chodzi o ten grudzień. Poza tym, tak jak powiedziałam, bardzo fajnie, dużo miłości, dużo fajnej energii, dużo spotkań, dużo szczęścia i dużo zadowolenia. Jeśli chodzi o singli, czy w życiu singla coś się pojawi? No coś się pojawi, drogie single, coś nowego się może rozpocząć. Będziecie mieli, miały wrażenie, że to tutaj już jest prawdziwa miłość, bo będzie takim boom i wow, tylko ja bym się tak um, nie cieszyła od razu. Przyjrzyjcie się temu, bo to po takim wielkim wow może się okazać, że nic z tego nie będzie, że macie do czynienia z kimś, kto was oszukuje, może to wy nie jesteście szczerzy do końca w tej relacji i dlatego to będzie wyglądać, ale mam wrażenie, że osoba, która się w waszym życiu pojawi, nie jesteście jedyni czy jedyne w jej czy jego życiu. Także tu ostrożności nigdy za wiele. Oczywiście, że ktoś, kto, mm, ktoś nowo poznany może mieć inne znajomości, no ale wiadomo, no jak ktoś się nie potrafi skupić na jednej jednostce, no to co ma z tego wyjść? To chyba nic dobrego nie wyjdzie. Albo z jednego wychodzę, wchodzę w drugie, albo w ogóle nie wchodzę nic, jak, jak mam kogoś. A tu tak wygląda, jakby to się nie mogło zdecydować, czy pani ta, czy brunetka, szatynka, blondynka, czy blondyn, łysy czy rudy. No, no takie tutaj coś wychodzą, chocki, klocki. E, związki stałe, bardzo fajnie. Tu macie szczęście, macie zadowolenie, macie spotkania fajne, rodzinne.
Troszkę z pieniążkami uważajcie, <laughs> żebyście się tak nie rozbuchali z tymi prezentami, bo możecie później liczyć, oszczędzać. Jakieś wybory będziecie podejmować, tylko no, też logicznie, bo macie tendencję do takich wyborów pod wpływem chwili. A już poleciałem, już zrobiłem, już zadecydowałem, a później będziecie tego żałować. Także troszkę zdrowego rozsądku, drogie e, bliźniaki. Bliźnięta, bliźnięta drogie. I co do pracy, tu w pracy jakieś zawieszenie, więc może, może będzie jakiś urlop, może jakiś niewykorzystany urlop. Co niektórym ta praca się może zmienić, możecie pokończyć tą pracę, też tak może być. Lub zmieniać na, na inną. Co do kwestii finansowej, no bo tak, tak jak mówiłam, nie widzę braków u Was, aczkolwiek uważajcie sobie na te kwestie finansowe, abyście tam za dużo nie wydali, aby nie było potem problemów finansowych, bo coś Wam może wrócić później, coś może przyjść do zapłacenia, z czym może zapomnieliście o czymś, nie liczyliście się z czymś i, i to gdzieś Wam tutaj sobie przyjdzie. Jeśli chodzi o kartę rady. Karta rady mówi o tym, abyście się skupili na rodzinie. To jest miesiąc, który powinniście poświęcić swoim bliskim, swojej rodzinie. To nie jest, gdzie powinniście się poświęcać kolegom, przyjaciołom. Oczywiście, że możecie się spotykać, ale tu rodzina jest najważniejsza. Jeśli chodzi o aniołki, wyrażaj swoją miłość, śmiało wyrażaj swoją miłość. Kochani, mówcie swoim partnerom, swoim partnerkom, że je kochacie, że są dla Was yy, ważni. To nie jest tak, jak to w tym kawale było, jak raz dziadek babci powiedział, że ją kocha, to jej ma wystarczyć na, e, do końca życia. Nie, dobrze jest przypomnieć, nawet małym upominkiem, jakimś drobiażdżkiem, e, że ta osoba, jeśli już nie potrafisz wyrażać słowami, bo to mężczyźni przeważnie tak mają, że nie potrafią mówić o miłości, nie potrafią mówić o swoich uczuciach, to niech chociaż wyrażą to, tą miłość w inny sposób. Nie wiem, kupionym kwiatkiem, drobiazgiem, czymś swoim zrobionym, bo to nie musi być kupione, tak, ale żeby ta druga osoba czuła się przy Was pewnie i czuła się przy Was kochana. Dziękuję Wam wszystkim i do usłyszenia.